Witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejna wizyta w Wilczym Szańcu. Powracamy zgodnie z informacją podaną w jednym z odcinków o studzienkach. Powracamy z kamerą inspekcyjną. Będziemy montować urządzenie wraz z kamerą sportową i oświetleniem tutaj na miejscu. Wymyślimy, jak to zrobimy już, już, już tutaj na, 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 na dole. Będziemy wchodzić do instalacji tych studzienek, instalacje odpływowe, żeby zobaczyć, co w nich zalega, czy może coś tam stanęło, coś się zatrzymało, bo tak jak wcześniej Wam podawałem, nikogo wcześniej w tych studzienkach przed nami nie było, ponieważ jedna na przykład z tych studzienek była przywalona kawałkiem bloku, który tutaj przyleciał sobie po detonacji ładunków, także mamy gwarancję, że nikt przed nami tu nie był. Myśmy otworzyli te studzienki e, i my teraz będziemy je badać, także zaraz, zaraz zobaczycie, jak to wygląda w środku.
Dobra, jest wkładka do tego. Można...
Jest pomysł.
Jest pomysł.
Dobra, jest wkładka, czyli taśma. Taśma jest.
Ale to jak ściśniesz, mogę naciąć, żeby lepiej się zacisnęło na tym wtedy. I już nie wylezie, choćby nie wiadomo co.
No ale i tak to przykleimy, ściągniemy taśmą.
To? Jeszcze chcesz?
Tak, no nawet jak rozetniesz.
Czekaj, natnę. Teraz się zakleszczy na cacy.
Dobra, pokażę tylko. Będziemy łączyć ze sobą yy, rureczki modułowo. Yy, na czele pierwszej rurki będzie tutaj umieszczona kamera sportowa. No i teraz tak, zamykamy sobie drogę wylotową na kamerę inspekcyjną.
Na razie robimy na tej, tak? Jedziemy.
Na tej, no bo tutaj jest chociaż jakość Full H D, a tam y, kamera inspekcyjna sześćset czterdzieści rozdzielczość, także
No.
Kiepski pomysł. Dobra, i teraz co?
Nie ma o co walczyć.
Sprawdzimy tylko, czy to jest ta średnica.
A no właśnie.
Światełko.
Bo ona nie ma, nie ma.
Światełko? Światełko może być tu?
Pewnie, że tak będzie schowane, tak, tylko że uciekać.
Teraz tak, kąt światła.
Znaczy jest szeroki, szeroki kąt ustawiony, tak, na zoomie.
On to nam wtedy nie zrobi. Dobra. Dobra. I do kieszeni, bo jest zimno, jest naprawdę nieprzyjemnie. Powstał taki oto mechanizm. Zaślizg będzie robiła latarka, która pewnie się zabłoci. Zobaczymy, najwyżej dorobimy ślizg pod te śruby tutaj. No ale jakoś to, jakoś to wygląda.
Tylko czy średnica rury jest wystarczająco duża?
Tam na dole?
Tak.
Aha, no właśnie.
No, te motyle są takie duże.
Zobaczymy, zobaczymy.
Na świeżo jeszcze w hełmofonie. E, już jesteśmy po penetracji obu studzienek. W jednej e, były dwa wloty, taka studzienka przelotowa. E, mieliśmy dwanaście metrów e, rurek P C V, e, na których wprowadzaliśmy kamerę. No i tak się składa, że rury są drożne, praktycznie nie spotkaliśmy przeszkód, więc no musimy tutaj wrócić, być przygotowani na pięćdziesiąt metrów albo więcej. Zobaczymy. Ech, ciężko powiedzieć. Głód doskwiera, zmęczenie doskwiera. Marcin pakuje samochód. Mm, przerzuciliśmy się przed chwilą na drugą studzienkę. W drugiej studzience okrągłej e, wlotów było raz, dwa, trzy i jeden okrągły, cztery. Wszystkie sprawdziliśmy. Również drożne na dystansie dwunastu metrów. Słuchajcie, to jest kawał rury, tak? Wprowadzać w tak e, e, ciasnym e, pomieszczeniu, jakim jest studzienka, gdzie nie ma tej za bardzo możliwości, jak tej rurki P C V tam wyginać. Ona nam się tam kilkakrotnie, kilkukrotnie przełamała. E, no dobra, no daliśmy radę, jest dobry sygnał, że one tam po dwóch, trzech metrach nie są zasypane, nie ma zawału, tak? Więc e, nic tylko obserwować, zobaczymy na materiałach, jak to wygląda. Nic tylko zweryfikować, czy nie ma gdzieś bocznych, odgórnych wlotów do, do, do tych rur, bo to nam pomoże e, wytypować miejsca powyżej, tak, na, na, naziemnie, gdzie, gdzie powinniśmy kopać, szukać e, miejsca odpływów, miejsca podpiwniczeń, e, miejsc, które nas e, bardzo będą interesować i chętnie zweryfikujemy, czy tam nie ma gdzieś jakichś łazienek, sedesów. Może być tam wszystko, mogą to być proste kratki odpływowe, mogą to być jakieś ciekawsze rzeczy, umywalki. Kto wie, ale nie było lekko. Marcin, ile czasu się przygotowywaliśmy? Dwie godziny. Dwie godziny, słuchajcie, poprawiania sprzętu, tak? Bo latarka zapychała się błotem, które zalegało w rurze, ponieważ yy, bateria się skończyła w latarce. Latarka musiała być mała, ponieważ rury mają średnicę około dwunastu centymetrów, więc nie można było tam upakować yy, większej latarki z większą ilością baterii. Yy, Do tego problem związany z, z uchwytem kamery sportowej, tak? Nie mogliśmy na tym stokowym, seryjnym uchwycie tego zainstalować, ponieważ kamera po prostu w obudowie ochronnej była zbyt wysoka, dosłownie o centymetr, no ale gdzieś dalej mogłaby się zaklinować, więc szkoda sprzętu zostawiać pod ziemią. Ehm, dlatego musieliśmy wszystko kleić takim oto świetnym wynalazkiem. Taśma izolacyjna, która zawsze daje radę i dała w tych warunkach. Jeszcze tu wrócimy i jeszcze będziemy szukać. Jeszcze mała dogrywka. Ja wam, mili państwo, nie przedstawiłem najważniejszego poszukiwacza w Fundacji Latebra. Radziu! Chodź tutaj.
Chodź, pokaż się do kamery.
Przedstaw się.
Oto jest Ragnar. Siema. <laughs> I Ragnar y, generuje dużo dołków. Dużo dołków wykopanych, mało zakopanych i trzeba po razie sprzątać.
I rzuca kamieniami do wykopu.
A, no i y, jak stałem w studzience, wprowadzałem kamerę, no to dostałem kamieniem w głowę, ponieważ y, piesek przyniósł kamyczka i chciał panu zrzucić, żeby pan mu odrzucił dla zabawy, tak? Dobrze, że miałem ochraniacz.